Serdecznie witam. Rozpoczynamy dzisiaj, w ten wieczór, nowennę do świętego Józefa. Potężny orędownik i prosty cieśla, święty Józef. Mężczyzna, który wypełnił ważne zadanie i w historii zbawienia był tym, który odcisnął swoje piętno. Był człowiekiem, który jednocześnie na kartach Ewangelii nie wypowiedział ani jednego słowa. Mężczyzna wielkiego zadania, które wypełnił w sposób wierny, ale bez rozgłosu. Wszyscy mogą znaleźć w świętym Józefie męża, który przechodzi w sposób niezauważony, człowieka codziennej obecności, dyskretnej i ukrytej, orędownika, pomocnika i przewodnika w chwilach trudnych. Święty Józef przypomina nam, że ci, którzy są pozornie ukryci lub na drugiej linii, mają wyjątkowy, czynny udział w historii zbawienia i są ważni i potrzebni w planach Boga. Mimo wielkiej tajemniczości życia świętego Józefa, mimo jego milczenia i ukrycia wpisanego w jego życie, Bóg zaprasza Ciebie do spotkania z tym wielkim orędownikiem właśnie poprzez tę nowennę. W osobistej modlitwie dzisiaj spotkaj się ze świętym Józefem. Proś, abyś z nim odkrył Boże tajemnice swojej codzienności, swojego życia. Zapraszam więc do modlitwy, modlitwy w ciszy. Razem ze świętym Józefem popatrz na siebie, swój świat, na swoją codzienność, na swoje życie. Każdego dnia tej nowenny będziemy się spotykali, a Twoja nowenna do świętego Józefa będzie przebiegała według planu. Najpierw możesz posłuchać tej refleksji, później Twoja modlitwa w ciszy, spotkanie ze świętym Józefem.
Po tej modlitwie odmów litanię do świętego Józefa, a swoją modlitwę zakończ modlitwą do świętego Józefa, tą, która Ci najbardziej pasuje, która jest dla Ciebie tą modlitwą, która przybliża Ciebie do tajemnicy świętego Józefa. Ruszajmy więc w drogę. Powodzenia z Bogiem.